Dobra, ja w tym miejscu zrobiłem małą przerwę, ponieważ chciałem pójść jeszcze wybadać dokładniej wszystkie pozostałe rzeczy, których ewentualnie nie udało mi się zbadać. No i znalazłem coś takiego jak tu. Tu była pewnego rodzaju zbrojownia. Do zabicia było kilka golemów i nic raczej więcej nie było tam ciekawego, jakieś mikstury i chyba jedną broń zdobyłem, ale to za chwilę wam pokażę. A, i zwoje dla golema, które jeszcze go usprawniały, oraz tutaj była jedna skrzynka ze zwojem. To trzeba było po prostu pobiegać po tych różnych wymiarach i pozbierać w tych miejscach te rzeczy. Ale ja nie chciałem was już tym zanudzać. Broni, jeśli chodzi o broń, zdobyłem pałkę żniwiarza. 5%, 5 plus 5 do obrażeń i szansę na powalenie ma. No, nie jest jakoś moim zdaniem warta większej uwagi. Coś tu poza tym jeszcze znaleźliśmy? Chyba nie. Oprócz tej przepaski zagubionych sekretów, która jest dobra dla maga krwi, ale my nie mamy żadnego maga, ani sami nie gramy magiem. A co do golema, no to ma burzę, dostał, ma uzdrowienie grupowe i ma wskrzeszenie. Tak więc nie jest źle, dzięki wskrzeszeniu mamy szansę wygrać ostatnie starcie, o ile on przeżyje. Ale ten golem jest o połowę mniej żywotny niż nasz bohater. On ma 589 punktów życia, nasz bohater ma prawie 1000. No dobra, zobaczymy jak to będzie. Jeszcze mam zwyczaj robienia zawsze zapisu kontrolnego. I zobaczmy, z tego co pamiętam, ten ostatni boss był dosyć chamski. O, jeszcze tu coś jest. Był dosyć chamski. Wytrzymały. O, jeszcze coś dla golema jest, no proszę. Ukończono zadanie, sekretne zebranie. No ciekawe. Co tym razem golem dostał? Nie widzę, żeby coś w ogóle dostał. Mogłem przeczytać w sumie. Ale nasz towarzysz dostał level. Do zręczności mu damy. Dalej. O, co tutaj by ci dać? Masz dwie bronie i nie masz tego. To damy ci.
A może dostał jakieś przedmioty? Nic. Żadnych przedmiotów, dobra. Mniejsza o to. Szybki zapis. O, już widać, co to tam jest. O, wybaczcie, że tak <laughs> dużo tych quick save'ów. O, tu są nawet jakieś przełączniki, którymi trzeba manipulować. No i to jest żniwiarz. Tak, dokładnie. Z tego co pamiętam, te przyciski trzeba naciskać, żeby w ogóle móc go zranić. A ja się przełączę na golema, żeby móc leczyć. Golem strasznie wolno rzuca te zaklęcia, to jest wada. Wow, wow, wow. Golem może przełączyć to? Może, na szczęście może. Ej, może nie będzie taka zła ta walka i trudna, o ile nie przyzwie nieumarłych, ponieważ on po pewnym czasie zaczyna również nieumarłych przysyłać. Wow, ale on oberwał. Szybko wstawaj, niech nasz strażnik też sobie łyknie.
Lepiej nie potrafisz?
Szybko, szybko do roboty. Ajajajajaj, znowu przełącznik. Napierdalać go, kurwa, napierdalać. Ale cię przewracasz, masakra. Dobra, jest heal odnowiony. No i jest to, czego się obawiałem. Czyli nie umarli. Trzeba machnąć jakoś tak, żeby naszych nie objęło.
Skin is hardening.
Dobra, sobie wypij znowu.
Weapons are no longer effective. Try magic.
Dobra, nasz bohater w marnym stanie jest. Wszyscy powoli zaczynają być w marnym stanie. Ten coś rzuca. Nie wiem, czy to zabierze naszym obrażenia również, czy nie. I boję się tego rzucać, dlatego. Dobra, jestem mniej więcej w tym samym miejscu, w którym <laughs> mnie ponownie wyrzuciło. O tak, kochana gra, jak ja ją uwielbiam, a niech szczeźnie w piekle. Dobra, mniejsza o to. Bierzemy się do roboty i kończymy to. Już praktycznie koniec. A nie, jeszcze nie. Chyba teraz dopiero będzie trzeba się wysilić. Niestety. Urżnęliśmy mu łeb, a raczej urżnęliśmy hydrze łeb. Więc teraz trzeba się... Dlaczego nie mogę wskrzesić się jednego z towarzyszy? Dobra, gdzie jest mój bohater? Tutaj walczy. Dobra, golem wraca. Trzeba zatłuc z tego żniwiarza. Coś to wskrzeszenie nie działa. No trudno. To napieprzamy po bożemu. Może wygramy tyle osób, ile jest. Nie przejmujemy się tymi szkieletami. One za dużo nam nie robią.
Mam nadzieję, że mnie gra nie wypnie. Tylko przez to, znaczy tfu, że mnie nie wypnie podczas tej walki. Teraz. Gdzie on uciekł? I on tak będzie uciekał non-stop właśnie. I ożywiał kolejne szkielety.
Tylko jeden z nas przeżyje. A mnie do grobu nie śpieszy.
Więc trzeba do tego nie dopuścić najlepiej. Tak, nasz strażnik bawi się w używanie aury niezłomnego obrońcy. Ma to? Ma. Kto mu to dał? Ja na pewno nie. Dlatego nie mamy na nic energii.
Jasne.
Leave me no choice.
Zaczynajmy.
Jest tam. Zasraniec. Już prawie zdechł. I wszyscy się rzucają na szczęście na naszego strażnika. To jest dobra wiadomość. O proszę, wszystkie padły. Nagle. Już końcówka.
Ancestors, guide my arm!
Dokładnie. No.
No.
Na golema zawalił się
Can't come down. Not now.
strop.
Time to go, Jarek. The forge is destroyed, like Darian wanted.
The creature is dead. There could be other notes, more information to...
No, Jarek. Not worth more death.
No cóż, a ja zapraszam was do dalszych przygód. Czekajcie na nie.
That's it. It's over. Everything's lost.
No, brother. We're still alive. Let's go home.
My people crossed paths with another Dalish clan not too long ago. Two of their young hunters encountered a strange mirror in some ruins. One disappeared, and the other died.
The Luvian isn't just any mirror. Even broken, it could be used to find the others.
What do you know?
Flemeth once told me that temptation lies in the forbidden. Do not follow me, I said. Some doors should never be reopened.